Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów. Proszę Państwa, zostajemy w klimacie yamahowo-gitarowym. I tak, tutaj tym razem trafiła do mnie gitara nowa, praktycznie ze sklepu. Jest to model taki w naturalu i dokładnie to się nazywa sto dwanaście J. Jak widzimy, korpus jest taki w macie, lakierowany, gryf też w takim półmacie bym powiedział bardziej. No cóż, gitarka moim zdaniem wykonana bardzo solidnie. Yy, tak na pierwszy rzut oka nie ma się czego doczepić tak naprawdę. No i trafiła tutaj do mnie, żeby właśnie zrobić jakieś małe co nieco tutaj z nią. I tak z tego co widzę, ona jest ustawiona dość nisko. Jeśli sobie, proszę Państwa, tutaj zmierzymy na dwunastym progu, to wyjdzie nam, no tak milimetr. No naprawdę to jest bardzo niziutko, można powiedzieć, tak? I struna E jeden jest no milimetr, a nawet poniżej. Jakieś... No tutaj troszkę na piętnastym przy dużym bendowaniu gaśnie. Myślę, że to jest właśnie spowodowane tym, że jest bardzo nisko. Ale naprawdę jest to gitara dobra, tak naprawdę po wyjęciu z pudełka można grać. Aczkolwiek wydaje mi się, że można zrobić, by było lepiej, bo tak z tego co widzę, tutaj na siodełku struny są dość wysoko. Nie bardzo wysoko, ale wysoko. Można to opuścić niżej. Można też spowodować, żeby dźwięk nie gasł, przez to, że troszkę wyprostować gryf, bo lekka łódeczka jest. I ustawić tutaj tą akcję troszkę jak gdyby wyżej na mostku. Może zatem zmienimy troszkę kąt osadzenia, także ja zdejmę struny, dosyć tego gadania, biorę się za robotę.
Widzimy progi wykoronowane, troszkę tutaj wiórku leży. Niedużo, delikatnie, bo nie było takiej potrzeby. Robię to w innym miejscu, ponieważ mam lepsze światło. Podstrunnica sprawia wrażenie strasznie wysuszonej, dlatego też położę olej i poczekam jakąś dłuższą chwilę, powiedzmy godzinę. Ewentualnie zobaczymy, czy wsiąknie, może nałożę jeszcze raz, żeby się porządnie nawilżyło. I gryf będzie gotowy i przykręcimy go do korpusu. Proszę Państwa, jak widzimy na załączonym obrazku, olej praktycznie cały wsiąkł, także ja to teraz wytrę po prostu do czyściocha i sobie ewentualnie nałożymy jeszcze raz. Także nie trzeba żałować ten pierwszy raz. Po prostu niech się to porządnie fest po prostu zakonserwuje na oliwii i później tylko przy okazji wymiany strun tutaj będzie można to sobie ponownie nasmarować. Wydaje mi się, że będzie naprawdę hiper mega fajnie. No podstrunnica jest lustereczko. No, podstrunnica. Progi są lusterko, proszę Państwa, także tutaj nic nie powinno brzęczeć, naprawdę powinno być mega, mega, mega hiper fajnie.
Na tych stokowych przetwornikach ta gitara gra rewelacyjnie. Oczywiście powiem tak, słabych punktów jakichś, jeśli chodzi to o wykonanie, nie stwierdzam. Natomiast kilka rzeczy bym poprawił, ewentualnie zaczął od wymiany tego. Z tego co wiem, to pan właściciel zamierza tutaj ją troszkę upgrade'ować, także powiem tak, ja zacząłbym od kluczy. Te klucze nie są najwyższych lotów. Jeszcze z takiej drugiej rzeczy, którą należałoby się zrobić, to jest wymienić te śrubki w siodełkach. One troszkę przeszkadzają, ale może się do tego można przyzwyczaić, nie wiem. Powiem tak, można naprawdę grać. No, akcja strun jest niebotyczna, tutaj poniżej milimetra. Jak słyszymy, wszystko siedzi. Wszystkie uroki no tej wajchy. Siodełko jest naprawdę twarde, nie wymaga wymiany. Tak jak wspomniałem wcześniej, jeśli bym miał coś tutaj inwestować, to na pewno klucze i może mostek. I to by było na tyle. Poza tym, no, bardzo, bardzo zacny, fajny instrumencik. Także e, ja dziękuję na dzisiaj, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć, trzymajcie się.